Siemaneczko widzowie w moim apartamencie, zobaczcie, jaki elegancki, słuchajcie, to jest ostatni odcinek z YouTube'a, po prostu już postawiłem sobie taki apartament, bo żeście obejrzeli masowo. Gramy dzisiaj po raz kolejny w Biłach, czyli Grow a Garden, ale z małpami i z Minecraftem, jeszcze brakuje do Fortnite'a. Dobra, ładujemy się. Mam łapy kulki, więc nie wiem, o co tu chodzi, mam nadzieję, że była jakaś fajna aktualizacja. Dobra, więc połączymy się z Polską. Nie wiem, czy ktoś będzie grał, mam nadzieję, że nie. Jest cicho, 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 cicho. O, tam gra dwóch. Jakiś Bartek jest, dobra. Więc tak, ile mam kasy w ogóle? 941. Czyli może... Dobra, może kupimy Blueberry Seeda. Tu grają jakieś ziomeczki. A gdzie jest mój garden w ogóle? To przypuszczam, że gdzieś tam na końcu. Biłach 2051. Ja pierdzielę, sobie żarty robię, że ja będę 30 lat tam łaził do tej sprzedaży. <laughs> Jezus Maria, Boże święty. Dobrze. Sadzamy pierwsze blueberry. Niech będzie. Niech to blueberry rośnie. Nasze pierwsze pieniądze. W ogóle, czyli co, ja za 500 wydałem, czyli 1, 4...
Nie! Rozładowało mi się!
Co ci się rozładowało? <laughs>
Nara, nara, mordo.
Cześć, nie umieraj.
Ja z nim gadałem i on... Ej. Ja z nim gadałem i mu się gogle teraz rozładowały.
Właśnie widzę, że zrobi mu się error. Rozładowały się chłopowi. O, można się tepać teraz. Ja! Huhu! Aleluja, w końcu. Nie wiem, kto to wymyślił, szanuję. O, a dodali jakieś nowe opcje płatności. Oho, oho! Widzieliście, że jak ostatnio kupowałem? Za 250 30 tysięcy zdzierstwo. Ja chcę, żeby oddali mi pieniądze.
Ej, bo mu się error chyba jakiś wyświetlił, bo on już tak długo tam stoi.
<laughs> No to trudno trochę. Apple Seeda jeszcze żem nie zrobił, ale mam pieniądze. Dobra, to weźmy te karoty.
Jak ktoś zniknął, to już go nie będzie.
No nie będzie go. No schowaj to do tego inwentu. O, dziękuję bardzo. Ale dobra, urosły mi gumi jagody. Słuchajcie, widzowie. No cóż, dobrze. Kładźmy nasze jagódki. Jesteśmy jagódki. Czarne jagódki. Kogoś chyba koło mnie tepło. <laughs> Może to ten, co miał error. <laughs> Się tu tepnął w końcu. Ała, co to jest? To jest kamera, muszę się odsunąć. Tu.
No to super, no to ja nie wiem.
Ej, może złap to, weź to złap.
No, na zadupie mnie wytepało.
Ej, ogólnie, wiesz, co się stało? Wiesz, co się stało?
Co się stało? No.
Mam 2 dolary, nie? Mam 2 dolary, nie?
Co masz? No.
Mam 2 dolary, a marchewka jest za 20, a ja nie mam nic posadzonego.
No.
I nie mogę nic zrobić, chłopie.
No stary, miałem tak ostatnio.
Ja tak miałem w zwykłym Grow a Garden na multikoncie.
Musiałem kupić w ATM-ie.
Musiałeś kupić?
No <laughs> musiałem kupić, stary, 20 zł mnie to kosztowało.
No ja kupywać nie będę, ja nie chcę.
Ale patrz, teraz jest za 30 tysięcy, wcześniej było tylko za 250, zdzierstwo.
A ile wy macie, po ile wy macie lat?
Ja mam 16.
No właśnie, no to
Ja 3.
3 lata masz?
chłopie, a ja jest... No ale ile masz, ile masz, a ile
Tak, mam 3 lata.
No to, no powiedz, ile masz?
masz, ile masz?
No, powiedz.
12. 12 mam.
Ale serio masz?
No.
To ja jestem najmłodszy.
A ty ile masz?
Ja mam 10 lat.
Ty masz 10? No i to co teraz zrobisz, jak nie możesz nic posadzić?
Ej, poczekaj, toffiecrisp? Przecież słyszę twój głos.
Ale to nie ja.
Ej, ale poczekaj, nie, poczekaj, poczekaj, czekaj, czekaj, poczekaj.
No.
Teraz nie okłamuj mnie, błagam, bo ja chcę wiedzieć, czy będę na odcinku.
Nie, nie będziesz na pewno, bo ja nie jestem toffiecrisp.
<laughs> Jesteś Tofi.
Ale to ty jesteś!
No, ale proszę, to skąd niby wiecie, że
To ty jesteś.
Ja zaraz...
to ja? Przecież każdy mi tak gada na każdym serwerze, już mnie to denerwuje, to nie ja.
Ale poczekaj, czekaj, czekaj.
No co?
Widziałem ostatnio twój odcinek, i mówiłeś tak samo, że to nie jesteś ty, więc to na pewno jesteś ty, bo słyszę twój głos, chłopie.
Stary, ale no dobra, ale ja jestem...
Jeszcze w dodatku się nazywasz Tofi.
Ja... Nie, bo to ja troluję innych, bo ja im kradnę owoce i po prostu się tak nazywam, że mam podobny głos, to po prostu tak jest.
Ej, poczekaj, czekaj, ty, Tofi, pokazać ci sztuczkę? Pokazać ci sztuczkę? Woo! Fajne?
Fajne, fajne.
Ja gram na koncie taty mojego.
A twój tata gra na VR-ze?
Mój tata nie gra, tylko Nie, stworzył!
A ile twój tata ma lat? Nie skocz tak, bo ja już zaraz zawału dostanę. Tu chodź.
Ui!
Tu.
Ui, a!
Tu chodź.
Pomocy, dobra, jestem.
I ty tu.
Idę, idę.
Ej, a niech ten zielony, a on ma voice chata, ten zielony? Chodź na chwilę, zielony.
Ej!
Chodź, chodź.
Zielony masz
Chodźcie tu. A to wy macie we dwóch, dobra, to słuchajcie, słuchajcie, ja wam coś powiem. Ja jestem dyrygentem i wy śpiewacie, dobra?
Okej.
Znacie Linganguli?
A few moments later.
To idziemy pozbierać trochę borów. Wkładaj mi blueberriesa. Ale ta borówa jest wielka, jopidisi. Dobra, wsadzaj mnie tą borówę tą. Wsadzamy tę borówę. Okej, i teraz tak. Sel. Ti, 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 ti. Czy ja mam więcej tych borówek? Halo? To się jasno zrobiło w ogóle. Tych ziołków nie ma. No dobrze, no to jak ich nie ma, se poszli. Albo ich wywaliło.
A few moments later.
No właśnie widzę, że cię wywaliło.
Nie, w sensie, wiecie co się stało?
Co się stało?
Dosłownie zniknęły mi ręce, a wy zniknęliście i każdego garden, mój też.
Dobra, to teraz tak, śpiewamy.
Ogólnie mam 30...
Ty też. I ty. I ty. Dobra.
Dobra, spoko, śpiewamy.
Na ry zaczynamy Linganguli. Wszyscy we trzech.
Na 3, 4.
Okej.
Dobra, uwaga. 3, 4. Lingangu, guli, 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 łacia, lingangu, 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 guli, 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 łacia.
Linganguli guli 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 guacia. Lingangu, lingangu. Poczekaj, stop, stop,
Gang, guli, guli, gu.
Coś nie nam nie idzie nam.
stop, bo to jest No właśnie, bo patrzcie, musimy ustalić tempo, czy jest linganguli guli guli, czy linganguli guli.
Niesynchronizowane. O, takie właśnie.
Musimy ustalić.
Raz, dwa, trzy, cztery. Lingang, guli, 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 łacia, lingangu, lingangu.
Linganguli guli guli guacia. Nie, dobra, nie idzie to. Mhm.
Bo ja też, jak ja obejrzałem filmik toffiecrispa, ja mu zostawiłem w ogóle łapkę w górę, bo tak trzeba.
Ej, Tofi.
Ale ty jesteś toffiecrisp.
To ja
No, ja zostawiam.
Ja subskrybuję.
poznałem tu dużo fajnych ziomków na tym.
A wiesz, że ja subskrybuję toffiecrispa?
Ja też subskrybuję, a wy subskrybujecie?
Toffie Crisp.
Ja
Tak!
Tak.
subskrybuję,
No ja też, Tofi
Toffee Crisp.
Sprawdzę po graniu, to może
jest...
Toffie Crisp. Toffee Crisp to najlepszy polski youtuber.
bo nie wiem, co mam.
No rel.
Ja, ej, no to prawda, ja się zgadzam, ja go też lubię. Ale co ty gadasz, ja nie jestem toffiecrisp.
Jesteś Toffee Crispem.
Przecież mówię, że ja mam na imię Marcin.
Patrz, lepę ci dam. Patrz, serio, nie powiecie mi, że to nie jest toffiecrisp. Normalnie dzisiaj wchodzę na jego kanał, jak będę na odcinku, to się normalnie tak będę się cieszył.
Ja wolę na przykład youtubera Michałka.
Nie. No a ja wolę toffiecrispa.
No dobra, każdy woli coś innego.
Ja też, bo to samo to ten.
No,
Dobra, teraz
No ja zaraz zrobię kasę.
może.
musi wyrosnąć pomidor.
No ej, mam pomysł.
Chodźcie, pomóżcie mi, żeby wyrósł.
Ej, Toffee Crisp. Ej, ty. Ej, ja się nazywam D, Y, B, D.
A to już urosło.
A wiesz czemu ja się nazywam D, Y, B, D, G, D, F, S?
Dobra.
Nie wiem.
Bo ja się tak na Robloxie nazywam.
Aha, a gracie w Fortnite'a?
O,
Bo ja gram często w Fortnite'a.
wiesz, że ja w Grow a Garden, wiesz, że ja w Grow a Garden normalny jestem bardzo, bardzo dobry?
A tak?
Ja też.
A czemu?
Ja mam, kurde, 1 trylion.
Co?
Ja mam 40 trylionów w Robloxie.
A ja mam biliony.
Ej, zazdro.
Wiesz ile najwięcej miałem? Najwięcej miałem chyba 98 trylionów.
Łe, to mało, mój kolega miał więcej.
Ja ogólnie jestem największym fanem toffiecrispa.
Ja go kojarzę, bo ja go czasem oglądam jego
Nie.
Ej!
Snapchaty. Bo on na Snapchacie nagrywa, nie?
Nie, no to jest Toffee Crispy.
No nie, no to jest...
To jest Toffee Crispy.
Jestem toffiecrisp.
Co? Tylko 538 za to dostałem?
Ej, a jak zmienić kolor? A dobra, tutaj.
Hej, ty, czerwony, czerwony!
To jest niesprawiedliwe. Takie duże dostałem te korny, a o co ja kupiłem? Ej, dobra, a wszyscy się zróbmy na zielono i zaśpiewajmy zielone.
Jaki jest twój Ej, mam pytanie, jaki jest twój ulubiony kolor? Zielony też.
Zielone, zielone,
Czerwony. Tak?
Ja śpiewam zielone, bo ja
Ale
zielone, robię sobie
jestem fanem.
serio, jaki?
zielone.
Jaki jest? Ej, no, RGB,
RG.
Aaaa!
drrr.
Ja też lubię żółty, będę żółty, dobra?
Jezus.
Jest.
No.
Yes, cool, żółwik.
Jest.
Ej, niech każdy się nazwie toffiecrisp.
Team żółty.
Dobra.
A pokaż, jak ty się nazywasz, bo ja...
T, O, F, F, I, E, C, R, I, S.
Ty, o, ty.
Ja już jestem toffiecrisp.
O, jak fajnie.
Karocida ma! Ej, zobaczcie, ale super!
Nie, mi wypadają seedy, kurde.
Zasadź go! Zasadź go! Idź go, chodź, zasadzimy z tobą. Weź je.
O, poczekaj. Chodźcie wszyscy
Musisz zabrać w
Ej,
zasadzimy marchewkę.
rękę.
wiecie, teraz każdy z nas nagrywa na YouTube'a, nie?
Dokładnie.
O, tutaj.
Dobra, dawaj. Sadzimy.
O, poczekaj, bo ja mam...
Ale truskawa ci wyrosła, stary. To mój brat był.
<laughs> Uga, buga, uga, bu.
Idę spać. Papa, idę spać.
No to ja też. Mi, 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 mi.
Ej, to zobacz.
Nie pokazuj mi dup!